Cześć! Być może kiedyś oglądaliście mój stary film pod tytułem Dlaczego Xenon musi umrzeć? Mówiłem w nim o perspektywach różnych rodzajów oświetlenia w samochodach. No i w sumie trochę czasu już minęło od jego publikacji, więc dzisiaj, tak patrząc na auto dostępne w salonach, można się pokusić o stwierdzenie, że wtedy nie trafiłem chyba kulą w płot i miałem rację, bo Xenon rzeczywiście został wyparty przez LEDy. I to nawet pomimo tego, że wiele osób wolało ksenony, bo nieraz świeciły lepiej od LEDów i rzeczywiście no, pierwsze LEDy wyglądały lepiej niż świeciły i na drodze jeszcze wtedy przegrywały nieraz z ksenonami. Zresztą pamiętacie pewnie też te czasy, kiedy drogie auto widać było z daleka właśnie dzięki ksenonom. Ta charakterystyczna poświata, ta barwa światła. To też daje taki podświadomy punkt dla ksenonów, przynajmniej dla mnie to działa. W każdym razie od tamtego czasu LEDy zrobiły ogromny postęp, ogromny progres, a ja dzisiaj wracam do tematu w sposób bardziej techniczny, czyli odrzucamy wszystkie odczucia, skojarzenia, punkty i tak dalej, emocje. Po prostu mierzymy różnice pomiędzy różnymi rodzajami oświetlenia. Więc jeśli interesuje Cię odpowiedź na pytanie, czy dzisiaj możemy się bez żalu pożegnać z ksenonami, to oglądaj dalej i po raz drugi witam na kanale Radka.
Cześć, mam na imię Radek. Może kojarzycie mnie z filmu o Lincolnie. Po tamtym materiale Zachar skontaktował się ze mną, pytając, czy wykonalibyśmy taki test porównujący Xenon do LEDa, czy rzeczywiście LED wypiera Xenon pod względem wydajności i jakości. Zdecydowałem się przygotować taki test. Do testu użyłem czterech źródeł świateł. Jako pierwszy mam przygotowany odbłyśnik wraz z soczewką z żarówki H7, hellowski, najbardziej popularny odbłyśnik, który jest w stanie idealnym jak z fabryki. W drugiej opcji mamy wypalonego odbłyśnika również hellowskiego na soczewce podżarnik D2S ksenonowy. Trzeci w kolejce dla porównania lepszego, zregenerowany w jakości jak nowy z salonu. Kolejnym w porównaniu będzie soczewka biledowa 2,5 cala, w naszej ofercie używana w standardzie. I ostatnim będzie szczyt technologiczny, który jest najnowocześniejszą technologią używaną przez producentów samochodów, soczewka biledowa laserowa. Odbłyśniki, które użyliśmy do naszego testu, są najczęściej używane w takich modelach jak BMW F10, Mercedes W212, czy też może Audi A6, A8. Jest to najpopularniejszy zestaw oświetleniowy w tych modelach. Tu dla porównania mam odbłyśniki z tych tutaj zgromadzonych soczewek.
Dla porównania, żeby uświadomić wielu osobom, dlaczego wasza lampa nie świeci, to jest odbłyśnik wypalony, który nie ma prawa świecić dobrze. Odbłyśnik jest odpowiedzialny w większości za to, jak wiązka światła jest rozprowadzana przed samochodem i również przejrzystość soczewki, która musi być idealnie przejrzysta, tak aby można było idealnie rozprowadzić światło przed samochodem. Bardzo często przy wypalaniu odbłyśników, w tym przypadku soczewka, która znajduje się przed, jest zaśniedziała, zachodzi nalotem spowodowanym raz, może to być wilgoć znajdująca się w lampie, dwa, efekt wypalania się tego odblasku, który jest wewnątrz, osadza się na szybce szklanej, co powoduje osad. Tak wygląda odbłyśnik zregenerowany, czyli taki jak wyjeżdża z fabryki i taki powinien być, aby jak najlepiej wykorzystać możliwości swojego reflektora. W naszym teście przygotowaliśmy dwa rodzaje porównania. Jedno to będzie maszyna diagnostyczna do ustawiania świateł, która posiada swój miernik mocy świecenia. Taka samą maszynę znajdziecie w każdej stacji diagnostycznej, gdzie badają wasze auta. Jako drugi będzie ekran projekcyjny, który jest ustawiony idealnie 5 metrów od miejsca badania, z ustawionym luksometrem na samym środku, też badającym wiązkę światła z odległości 5 metrów. Przystępujemy do testu. Jako pierwszy z testowanych będzie zestaw soczewki z żarówką H7, zregenerowany, czyli tak jak fabryka dała. Drugi z testowanych będzie dla porównania wypalony już odbłyśnik z żarnikiem D2S, fabrycznie nowym dla lepszego porównania z kolejnym testowanym. Zobaczymy też, jak wpływa wypalony odbłyśnik i zmatowiała soczewka na to, jak powinno świecić swoje światło. Trzeci w kolejce z testowanych jest soczewka wraz z odbłyśnikiem na żarnik ksenonowy D2S, zregenerowany, jak fabryka dała.
Tu poprosiłem montażystę, aby pokazał te dwa ostatnie pomiary jednocześnie na ekranie. To znaczy wartości liczbowe widzicie oczywiście na ekranie, ale przypuszczam, że zestawienie tego przemówi do wyobraźni i pokaże naprawdę dobitnie, że nawet najbardziej zmyślna technologia nie pomoże, jeśli cała lampa nie będzie w dobrym stanie technicznym. Sami widzicie, różnica jest kolosalna.
Czwarty z testowanych, soczewka biledowa 2,5 cala. I ostatni z testowanych, soczewka biledowa laserowa. Podsumowując nasz test, żarówka H7 prawie w ogóle nie świeci. Xenon pod warunkiem, że jest zregenerowany i jest nowy żarnik założony, efekt satysfakcjonujący do jazdy na drodze. Soczewka biledowa w standardzie jak najbardziej wskazana do montażu w każdym samochodzie. Na pewno usprawni Twoje oświetlenie i zwiększy Twoje bezpieczeństwo. Soczewka biledowa z laserem zdeklasowała rywali. Zdecydowanie jest to najbardziej wydajny i efektywny rodzaj światła. Na pewno wypiera już przestarzałą technologię, jaką jest Xenon. Tak więc uważam, że warto, naprawdę warto dopłacić do tego, żeby mieć ten zestaw oświetleniowy u siebie w samochodzie. Dzięki za uwagę i oglądnięcie całego materiału. Przekazuję głos Zacharowi.
Radku, bardzo Ci dziękuję. Dzięki Twoim pomiarom możemy dzisiaj śmiało powiedzieć, bo teraz mamy na to dowody, że laser jest lepszy od bileda, który z kolei jest lepszy od ksenona, który z kolei jest lepszy od halogena. I co do ostatniej tej pary, xenon kontra halogen, to jest taka ciekawostka, że parametry homologacyjne dla ksenonów są wyższe niż dla halogenów. Bo jak ksenony kiedyś tam wchodziły na rynek, to ktoś tam uznał, że jako takie wyjątkowe i drogie rozwiązanie dla tych wyjątkowych i drogich samochodów musi świecić po prostu zwyczajnie lepiej. A więc, cóż, musiały spełnić wyższe wymagania niż halogeny, aby w ogóle dostać homologację. Ale jest jeszcze ciekawsza ciekawostka. Otóż okazuje się, że lampy LEDowe, które jak wyszło są lepsze od ksenonów, są homologowane według norm dla halogenów, czyli według niższych norm. A więc teoretycznie, gdyby ktoś chciał LEDami w nowym modelu spełnić zaledwie minimalne wymogi homologacji, to mógłby spokojnie wyprodukować auto, które by świeciło jak jakaś Calibra, która zresztą dostała przecież homologację <laughs> i przy tym jednocześnie ledwo oświetlała drogę. No bo tak niskie są te halogenowe standardy. I właśnie tak można wytłumaczyć falstart pierwszych LEDów w popularnych autach tam sprzed około 10 lat. LEDów, które rzeczywiście wyglądały lepiej niż świeciły i były przy tym w pełni legalne i homologowane. Na szczęście dzisiaj producenci przeważnie starają się, aby lampy <laughs> nie tylko spełniały jakieś tam minimalne warunki, ale naprawdę świeciły. I w ten sposób lampy wielokrotnie przebijają te homologacyjne oczekiwania, no i dzięki czemu uzyskany dzisiaj ranking tych najlepszych lamp jest taki, a nie inny. Warto też wspomnieć o innym rankingu, rankingu najtańszych ubezpieczeń, który uzyskasz na stronie mubi.pl /Zachar. W ciągu minuty znajdziesz tam najlepsze rynkowe oferty, a właściwie to poniżej rynkowych, bo po zakupie tej rynkowej oferty Mubi zwraca jeszcze 150 zł cashback na konto, więc de facto otrzymujemy polisę poniżej ceny rynkowej. Sprawdź sam i nie przepłacaj za ubezpieczenia. A wracając do świateł, oto zestawienie całej tej piątki i jak widzicie, dzisiejsze wyniki są w pełni zgodne z moim teoretycznym wywodem sprzed paru lat. Pamiętajcie jedynie o tych drobnych szczegółach, odbłyśnikach, soczewkach, bo zużyte potrafią rozłożyć każdą technologię. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu i na koniec chciałbym też podziękować firmie Autogamma za udostępnienie całego sprzętu i pomoc w realizacji filmu.